Hej, już Kakokoszka z tej strony, Nelia, i dzisiaj będzie kolejny odcinek na moim kanale, i przepraszam bardzo, ale dzisiaj nie będzie odcinku związanego z przeprowadzką. Będzie on jutro, w sobotę, i już na pewno Wam obiecuję, że będą się powoli, jakby będą, jakby. Nie wiem jak to powiedzieć. Będą patrzeć, jakim wychodzi dom będzie już jakby zrobione pierwsze piętro. Nie wiem, czy całe, ale będzie zrobione bardzo dużo. Będą powoli się pakować. Będą takie bardziej związane. W niedzielę też się postaram zrobić coś z przeprowadzki, ale nie obiecuję, czy zrobię. Może w poniedziałek, najwyżej we wtorek będzie odcinek. Więc y, dzisiaj będzie odcinek taki, że przychodzą. Jakby koleżanki, że jakby jej koleżanka przychodzi z dziećmi, oni się tam bawią Taki normalny ten mm, weekend jest, więc nikt nie będzie się do szkoły Więc taki bardziej luźny odcineczek z woka. E, możecie zostawić łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami A ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania O matko, nie mam tych kremów gdzie pochować, bo nie mamy łazienki w domu no, a tam do tej szopy tak nie schowam tego, no, szopa to nie jest dla mnie, no, więc, no, nie mam gdzie tego schować, ale może ciuchy posegreguję, bo przecież za niedługo, za godzinę oni przyjdą, y Eliza przyjdzie i z, z dziećmi, więc, no, trzeba to jakoś ładniej wypakować, no, bo tak to tutaj na środku z wózkiem nie może stać, no, wstyd trochę. Beret, dobra, to się zaraz pochowa. Wszystko. Um, dobra, to ja tutaj wezmę Ciuchy. Więc tak, um, to jest. Tutaj to jest Nelly, Nelly, Nelly. E, tu jest tego w ogóle Marek śpi Musi się obudzić. No, przecież też musisz się jakoś przeszykować ubrać. To mój ciuch. Eee, I co? Beret, Kac. Kacper, Beret? Kasper. Co, mamo, jestem w piżamie. To twój beret? Tak, to mój beret. Dobre, to ci położę tu. W ogóle, ty berety nosisz? A, nie wiem zresztą. Idźcie oglądać. Ale, dzieciaki oglądasz. Ale, Amela chyba oglądają bajki, a ja nie chcę bajek oglądać. No to nie wiem, idźcie coś poróbcie. No ale nie ma, no. Za, za godzinę przecież niecałą przyjdzie ten Eliza z dziećmi. To tam weź się, to się pobawisz z Kają. Znaczy no, pójdziecie sobie gdzieś. Tylko chciałabym, żebyście się ubrali, bo za godzinę, za niecałą godzinę już, przyjdą, a wy nie jesteście uszykowani i ubrani. Dobra mamo, wyluzuj. Idziemy pooglądać z 20 minut i się ubierzemy. A, Ku a Kuba też się przebierz, bo chodzisz ciągle w piżamie. Przynajmniej mama mamy weekend i nie musimy... możemy spać o której chcemy. Nie, w weekend ja wam pozwalam iść spać o 24, ale to nie znaczy, że możecie sobie o której chcecie spać, bo normalnie to chodzicie o 22 spać. znaczy Amelka. Wychodzicie o 23. Kuba też idzie, No, Kuba idzie spać o 21.00. Akurat? Um, no, więc tak. Dobra, Nela, chodź tu szybko. Mamo, ja chcę oglądać, a nie. Weźcie, puśćcie tam coś. O, wiadomości! Wiadomości! A! No dobra, tylko szybko. To jest twoje, tak? To weźmiesz do pokoju. Weź do windy. Co jest jeszcze twoje? Tablet do Amelki tu weźmy też e, Co tu jeszcze jest? To ten, to kacpra To też tam weź Tu są twoje ciuchy Sukienki raczej Dobra No już Boże, dobra, idź już oglądać ty... A, jeszcze to i koniec e, Jeszcze to No dobra, nara Wiadomości, co już się zaczęło? Minęło mi coś? Nie, dopiero zaczynają O kurde Dzień dobry, proszę Państwa, dzisiaj witamy naszego gościa Kalbenta. Musi on powiedzieć proste pytanie i jak on podpowie źle, to będzie... Nie wygra nic, a jak odpowie dobrze, to dostanie 500 zł. Więc zaczynamy! Już się nie mogę doczekać! Ja też! Ile to będzie trwało? Nie wiem, z pół godziny? Wy tam mi nie oglądajcie nic po pół godziny, bo wy musicie się szybkować. Dobra, dobra, cicho tam, mamo. No, ja wam zaraz dam, cicho, nie? O Boże, muszę jakieś ciasto uszykować, uszykować no bo jak to jest bez ciasta, no to winda Boże, weźcie, koniec, nie ma telewizji Dopiero telewizja, jak się ogarniecie, ubierzecie Boże, mamo, najważniejszy moment w wiadomościach, wynik, a ty nam... a zresztą już nieważne, dobra, idziemy się ubrać, bo nam nie desz spokoju no. no dobra A, Jezu, mama, wszystko psujesz zawsze Dobra, dobra, wyjdźcie się ubierać, a ja zrobię ciasto dla Elizy. I jej dzieci. Dobra, dobra, już idziemy. Maruda, z ciebie jest mamo. mi nie pyskujcie. Dobra, dobra, już jedziemy. Dobra, to ja zrobię to ciasto. Nie wiem, czekoladowe. Muszę zadzwonić do niej, jakie jak jak chcę, żebym zrobiła ciasto. Czekoladowe, czy może jakieś owocowe? Bo nie wiem, zresztą sama. Może zostaw tą przez A w ogóle tu wstawaj, Marek! Marek, wstawaj! Boże, po co krzyczysz? Bo Eliza przyjdzie z dziećmi i z mężem na, trzy na dwie godziny do nas. Za 20 minut przyjdzie, a Ty nie jesteś ogarnięty. No to czemu mi wcześniej nie powiedziałeś? Nie, powie nie powiedziałaś? Bo, sp bo spałeś? Boże, dobra, już się ubiorę. Ubierzcie w coś ładnego. O, matko boska, wymagasz ode mnie tyle, kobieto. Nie wymagam, tylko masz, masz się ubrać. No, jestem ubrany i co? No to teraz. Ten. No, ja zadzwonię do Elizy, spytam się, jakie lubi ciasto. Nawet mnie ja puszczaj tej te e, telewizji. Dobra. E, no, cześć, Eliza, no bo ja chciałam zrobić ciasto. ale nie, nie musisz. Ale, no, chcę zrobić ciasto, więc jakie chcesz? Czekoladowe, owocowe. Może być czekoladowe albo też owocowe. Możesz zrobić które chcesz. Jakie chcesz, znaczy się. Aha, dobra. Możesz jakieś owocowe, jakieś nie wiem, waniliowe. No, my dużo lubimy. Tylko nie jakieś z gorzką czekoladą, bo dzieciaki nienawidzą gorzki czekolady, wiesz jak to jest. No dobra, dobra. To z czekoladą mleczną coś takiego. No, tak możesz zrobić. Dobra, to pa. No, to pa. My będziemy za 15 minut. Okej, okay, dobra, dobra, to pa. BOŻE DZIECIAKI UBIERAJCIE SIĘ SZYBKO, ZA 15 MINUT BĘDĄ Ła! TY dziadzie NIE SIEĆ W TELEFONIE, ZA 15 MINUT BĘDĄ WYŚ POPRAW FRYZURĘ, NIE WIEM, JA JUŻ ROBIĘ TO CIASTO, BO JA CIĘ NIE WYROBIĘ A NIE MOŻESZ KUPIĆ PO PROSTU W SKLEPIE CIASTA? NIE, BO ZOBACZĄ nią, ONI NIE LUBIĄ SKLEP Znaczy LUBIĄ, ALE NO LEPIEJ WYPADA ZROBIĆ JAKIEŚ A NIE KUPIĆ Dobra, ciasto już są w lodówce za 5 minut powinni być, więc dzieciaki jeszcze nie schodzą, więc jak muszę ich po nich ten przyjść tam i no. Bo chyba nie zejdą tutaj do końca tych 5 minut. A jak ktoś będzie dzwonić, to po prostu wiesz. No co? No to Boże, otwórz drzwi i mnie! Dobra, dobra, nie maruć, Boże. Naprawdę, dzieciaki mieli rację, że ty jesteś jakaś marudna, O Boże. To Ty spałeś i to słyszałeś? A jak można was nie słyszeć? Dobra, idę na to drugie piętro i potem na do Amelki. He, dobra, nie ma mamy. To sobie jeszcze program. Eee, tylko gdzie mój telefon? Chyba nie ma. Hmm, to się na balkon idę, albo nie, pogram sobie na komputerze. W sumie jeszcze nie ma mamy, to mogę sobie pokazać. Dobra, to na początku wchodzimy do Neli. Puk, puk. Nela, wychodź! Za pięć minut powinni być! O nie, kurde, mama, a ja jeszcze nie jestem ubrana. Ej, mamo, no czekaj, ubieram się! Mamo, no, no, trzeba wyłóżcieć komputer. Dobra, wchodzę! Co ty grasz? E, no gram. Mówiłam, idźcie do góry, się ubierzcie i zejdźcie na dół. Nic takiego nie mówiłaś, ale mieliście się ubrać i zejść na dół. Ale zejść na dół to nie mówiłaś, ale to jest chyba oczywiste, nie? No dobra, mamo, no ale... Za niecałe trzy minuty będą, więc radzę się szybciej ubierać. Dobra, dobra, coś ładnego ubierz. Jezu, dobra, już... Nie, nie, no dobra, dobra, dobra już. A ja idę do Kacpra i Kuby. Kuba i cacper też nie są ubrani. Jezus Maria i chyba zabiję. Dobra, dawaj. Szybko ubieramy się, bo mama już tu idzie, mama już tu idzie Nie wiem, ja ubiorę się w to Albo nie w to Dobra, szybko, szybko Kuba, no, nie ma czasu Dobra, idę do nich Puch, puk, jesteście ubrani? E, tak, jesteśmy ubrani No to pokażcie No, w miarę Okej, okay, to idziemy na dół Nela, no wychodź z tego pokoju. Idziemy do Ameli. Okej, okay, ja mogę wziąć pieski. Dobra, weź. Fafika i fali. Fali. E, to jest fafik. A to jest... G A zresztą, nie wiem. No, Fafi i Fifi. Fafi i Fifi. Znaczy Fafi i Fifi. Więc dobra, weź pieski. I idziemy do Meli. O nie, jak nie zamknęłem drzwi. No trudno, nikt się tam nie włamie. Dobra, wychodzimy. Wieście rzeczy te dla Meli. Tutaj zestaw na razie pieski. Ja wezmę te rzeczy. Mamo, jak ty wygląda śmiesznie w tych okularach i w tej czapce. Dobre, dobre, już nieważne. Puk, buk! Amela, gdzie ty jesteś? Jezus, jeszcze Ameli. Tu niczemu ona ma dwa tablety. Jezu, nie wiecie gdzie jest Amela? Ja nie wiem. Ja też nie wiem. Ja też nie wiem. Boże no, nie wytrzymam. Amela. Kurde, żeby mnie nie znalazła za tą to, tą szafą wiedziałam, że to jest słaba kryjówka. No tu jesteś. O, kurde, znalazłaś mnie. No nie, już przyszli. A ubie, A nie, ty jesteś w sukienkę ubrana. Dobra, to idziemy! Szybko! Ła. Idziemy szybko! Bo już, już ten musimy być. A! dobra, już zbieram. O, przyszliście. Jakby nie pytajcie, to jest duża po prostu rodzina. Dobra, chodźmy fifi fafi. No matko, ile ich się tam urodziła. No właśnie. No już jesteście. Tak, jesteśmy już chodź. Chodźcie, dzieci. No idziemy. Okej, okay, no to myślę, że my sobie pójdziemy do kuchni, a wyjdzie sobie na podwórko tam gdzie chcecie. No, my pójdziemy tam. Ten... O, mamy te same ciuchy. Heh. Dobra, chodźcie. Usiądziemy tutaj na kanapie, porozmawiamy oczywiście o ważnych sprawach. Jak tam u Was jest? Dawno się nie widzieliśmy w ogóle. No, u nas po staremu, no. No, dobra, usiądźcie na kanapie. Nie, nie, dobra. No, u nas po starym wiecie. O, matko, dobra. Ej, a to prawda, że Neli szkoła została s... no, spal... spalona? Ale bez tak powodu? No, bez powodu. No, też o tym słyszałem w wiadomościach wczoraj. No masakra Na szczęście jest weekend I trzeba się na razie tym przejmować No Dobra to idziemy do mojego pokoju No dobra nie wiem co tam porobimy Ale okej okay. A chodźmy No hejka I No się nie widzieliśmy chyba z pół roku. Dokładnie to się nie widzieliście 3 miesiące, ale okej, okay, nie pytam. E, no to Kuba się tu pobawi z, z Alanem i będzie dobrze. Ej, a co ty masz okulary? No musiałem nosić, bo mam słaby wzrok, ale jest dobrze. Oj. Czemu to jest odpalone? Fajnie się nosi takie okulary. Ja zawsze chciałem mieć okulary. No fajnie. Mój dziadek nosi... Moja babcia nosi okulary. I mój wujek nosi okulary. Ale... No jeszcze moja siostra Ehm. Um, dobra, to chodź. Ej, dziewczyny, bo ja nie chcę się z melką bawić. Ani z Kacprem więc... No, niby jesteś od nas młodszą. Kilka lat. Bo masz 11, my mamy co prawda 14, no ale okej, okay, możesz się z nami tutaj. No, my ogólnie nie idziemy na podwórko, tylko ja wezmę jakąś swojej plecak i wezmę telefon i idziemy na podwórko. Aha, mogę z wami? No dobra, no to chodź. Boże, jak dziwnie, bo nie w ogóle. Bez no to idziemy do góry też. O, matko, ja nie mam co robić z tymi maluchami. Mamo. E, Boże! Teraz mi zajmujesz... Boże, tutaj ten Bartek wypadł do nich. No ale ja mam MAMO już 15 lat. No to pobaw się ze swoim siostrą. Ale ona się bawi z dziewczynami. I po prostu nie chcę Boże, to mnie nie interesuje. Oszaleję. To my chyba tylko nie jesteśmy nienormalne. Haha! Chodźcie na dwór! My też idziemy na dwór, na blaza! Na blaza Albo nie, ja mam takie nowe, fajne zabawki. To chodźmy się pobawić do mojego pokoju. Okej, okay, to my i ja mam... Pobawimy się z Fafim i Fifi? No dobra, ja wezmę Fafiego. Y, znaczy, no, Fafiego. A ja wezmę Fifi. Okej. Okay. Z nimi możemy pobawić. Ale ona jest słodka, to jest on. A to fafi... Fifi to jest dziewczyna. A fafi to jest chłopaka. Fajne macie pieski. No dzięki. O Boże, nie mam totalnie co robić. No to już nie jest moja sprawa. No! Mamo! Ja chcę do domu! To chcę iść do domu. 15 kilometrów. Nie no 15 to nie. Y Boże, Bartek, naprawdę my tu gadamy, a ty nam przeszkadzasz. Możesz wyjść stąd. No, ja się nie odzywam. No, naprawdę, Bartek, wyjdź. No, boże, mam. No, a co ja mam robić? Dobra. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. <ścoughs> Idę pobawić się. Pobawić się. Hmm. No to. Ej. Kasper. No co? Bo wy się bawicie. Bawicie, Boże. Co ja mam z tym bawiciem? Bo wy razem. Dobra, bawicie się. No, można tak powiedzieć. Będziemy szli. No to. Y, ten. Idziemy. Na rur. Dobra, to ja wezmę tylko. Mm, coś do żarcia. I możemy, coś Albo nie, jak. Pieniądze czy wy macie? No ja mam pieniądze, no ale... Mm, no dobra, mam pieniądze, możemy iść. Okej, okay, to chodźcie. Ew. Boże badi Widział <grydziął> mi papierek badi Dobra, to idziemy na dwór. Dobra, to chodźmy. Ej, idziemy na suszy. Ja nie lubię suszy, ja nie. No dobra, to chodźcie. I oni wyglądają jak bliźniacy. Może pizzę. Hmm... No w sumie... Dobra, to chodźmy na pizzę. Dzień dobry, co podać? Ja poproszę, czy pizza Jakie? Hmm. Jakie chcecie? Ja chcę z warzywami. Jedną z warzywami. I dwie. I dwie normalne ze serem. Dobrze. Będzie razem 10 zł. O, tanio. Proszę. Mhm. Dobrze już się pieczą. O, proszę z warzywami. Tu się lekko przypieczyła. Mam, mam nadzieję, że to nie jest jakiś problem. Ja lubię przypieczone. No to dobrze. I trzecia. Dobrze. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Do widzenia. Ok. Mm, faktycznie przypieczona. Bardzo twarda. Ale dobra. Ej, oddawaj, typia. No dobra. Mhm, z warzywami pyszna Dobra. Mm, to może jeszcze pić, picie weźmiemy. E, tutaj ten pan stoi w kolejce. Muszę mu dać to. <śmiech> <śmiech> Sorry, mi to. Dobra. To no, poprosimy picie. Mmm. Dwa wiśniowe. Nie wiem czy to są wiśniowe, ale tak to nazwijmy. No jeden cytrynowy. I dwa wiśniowe. Dobrze, zawsze będzie. 12 złotych. Może 12 zł za picie. Picie 3. A 10 zł za trzy pizze, trochę dziwna. No, proszę, proszę. Um, chłopaki, Bo nie mam za dużo kaski. Mam 13 zł. No, ale dobra. Starczy mi. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Ej, typie, się. Zdążymy tu zjadamy. Um, żałujcie, że nie wzięliście wiśniowego. Jest pyszne. Ale ja wziąłem. No to spró <laughs> Spróbuj. Faktycznie pyszne, Ale kwaśny. Dobra, to idziemy chyba do domu. Boże że jeszcze gdzieś pójdziemy. Nie, już myślę, że nie. No co biegniesz we mnie, no? Już nie przepraszam. No. No i to na tyle z dzisiejszej historyjki. Ale jeszcze będzie jeden moment w tej historyjce, bo to jest jakby jeszcze scenka z tego i to już się kończy, ale będzie jeszcze jedna scenka. Więc taka końcowa. Specjalna, więc zapraszam was na nią. Ej, a jakby zrobić mojej siostrze pranka? Hmm. ale co Nelly? No a jakie? Ja nie mam innej siostry. No w sumie to jest dobry pomysł, dziewczyny. Robimy? No pewnie, ale jaki prank? No już wam mówię. No świetny plan. I prank. Tak, dobra, to lecimy. Oni wychodzą chyba z windy. Dobra, to wy będziecie musieli już iść za chwilę, za, dwa, za 10 minut. No, ale my jeszcze sobie mm, idziemy zjeść ciasto. Mamo, będziecie iść ciasto? Tak, będziemy jeść teraz. Okej, okay, bo my też będziemy chcieli. No, starczy dla wszystkich, wyjmiemy dwa. Proszę bardzo, i możecie się częstować. No, więc czystujemy się Okej, okay, my też idziemy na ciasto My też! A dziewczyny Amela i ten? E, I Katper i tam inni? No, oni poszli na dwór, a Amela nie wiem Amela, idziesz po tort? E, e, po ciasto? E, nie, nie! Nie idziemy! Ja też! Ja też! A Oliwka? No mówię przecież, że nie! Że też nie Czekaj, jak ja tam się nazywam? Dobra, to jest plan taki że. Pamiętacie, Platon? pamiętamy. Dobra, to dawajcie. Bo ona tu ma telefon, nie? I teraz powiemy jej, że ch y chcemy sobie zrobić zdjęcie razem, to ona odblokuje telefon. Ja powiem jej, że spokojnie ja wyłączę telefon. Y ten. I napiszemy, i potem nie wyłączę. Pójdziemy do. Tutaj właśnie, tutaj do tego, z kurtkami I napiszemy do nich Paka, pamiętacie? Dobra Eee, Nela! No, co chcesz, kaszo, jedzie e -y, Znaczy, Amela e -y. No, co chcesz? Bo ja chciałabym z tobą zdjęcie zrobić już telefon? No dobra, a ja odniosę Do plecaka ci No dobra, nie wiem, czy to nie jest podchwytliwe, ale chodź Mam nadzieję, że plan się uda no ja też mam. Jaki plan, dziewczyny? E, nic, nic. Mamy taką zabawę. Aha. I... pstryk. Dobra, to ja ci zamknę i ten. No tylko mi tam nic nie przyglądaj, no. Dobra, dobra, ja już ją zamykam, no pa. E, no, pa, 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 pa. Trochę to było podejrzane, no ale okej, okay, to jemy. Okej. Okay. Pojemy Okej, okay, mam, mam telefon, ten plan na razie wypala, więc chodźcie teraz tu gdzie są kurtki Fifi, Fafi, na razie się z wami nie bawimy Dobra, i teraz piszemy do ich chłopaka On pisze Wyjdziemy gdzie dzisiaj, a ja takiem Nie, zrywam z tobą ha, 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 I napiszemy emotki śmiechu Ha, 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 ha. Nie no, świetnie Dobra, chodźcie tutaj, napiszemy jeszcze Nie Nienawidzę jest jesteś okropny Już zrywam z Tobą, nie będziemy razem Ha, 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 ha. Jemotki śmiechu I Dawaj połamane serca, tak połamane serca jeszcze O, hejka dziewczyny, już je, jedzą to, już jedzą ciasto Czy e, co ty masz, telefon Nelly? E, bo robiliśmy sobie zdjęcie, ja miałam wyłączyć, no i wyłączam A nie wiem, gdzie jest przycisk wyłączenie? no tutaj a zresztą to nieważne, my idziemy zjeść. Dobra, em... Ym... Okej, okay, to my już będziemy spadać, ym, więc no. Dobra, oni już wychodzą, szybko zamykamy telefon i odkładamy do plecaka. Ale będzie prank. Myślę, że nam wypalił ten prank. Ja też myślę. Dobra, to pa. Pa. No idziemy, idziemy już, bo już byliśmy dwie godziny, no nawet więcej, więc no, więc idziemy wszyscy ciem. o Jezu, sorry, ale pani mnie rozśmiesza tutaj, dobra, to pa, no to pa, pa, pa. Dobra, no to ja idę spać, no nie żartuj sobie, no tak jestem zmęczony cały, no, już nie mam po prostu siły Aha, może, okej, okay. no to ja dokończę ciasto, chce ktoś? Dobra, to ja idę, wezmę telefon, o kurde, ona bierze telefon Okej, okay. co to za te wiadomości? Srywam z, z tobą. Nie lubię ciebie. Ha ha ha. Nie jesteśmy już razem. Nienawidzę cię. Kto to zrobił? Eee. <śmany> <śmany> Amelka? E, to, to nie ja. To nie. Ja to nie byłam. To był Kuba. Kuba. Nie blokował mojego telefonu, a ty go ten. Miałaś go w ręce i go nie odłożyłaś, tak? Przecież był w plecaku. Mm, tutaj źle jest napisane. To na pewno ty byłaś. A my!